Ludzie zaczynają coraz bardziej nienawidzić króla Gregora. Wcale się im nie dziwię. Jego reżim jest nie do zniesienia. Może i nie do zniesienia, ale chociaż się go boją. Nikt nie zdoła się mu przeciwstawić. Może i masz rację, ale jedno jest pewne. Słyszałeś? Co to było do cholery? Nie mam pojęcia. Kto tam jest, pokaż się. Nie wolno nocą włóczyć się po mieście. Kimkolwiek jesteś, pokaż się. I tak cię znajdziemy. Sprawdzę, kto to jest. Dobra. Tylko uważaj. Pijanych zbójów to tutaj nie brakuje.
Czekajcie chwilę, widzicie tą wielką skrzynię? Tam w oddali? Nie da się nie zauważyć, raczej nie inaczej. Ta skrzynia to pomnik. Otóż widzicie. Dawno temu jeszcze w erze wojen Imperium zawarło sojusz z Westlandią. Więc ówczesny król stolicy Lucius van Hoff kazał wybudować pomnik upamiętniający tamto wydarzenie. Miał on oznaczać życie w dobrobycie i pokój. Wtedy jedyny raz w historii Westlandia miała sojusz z Imperium. Z czasem uznano sojusz za nieważny. Słyszałem, że podobno Lucius kazał do środka tej skrzyni włożyć prawdziwe złoto. Więc mówisz, że jesteśmy niedaleko tej przeklętej stolicy. Zaraz, zaraz. Mówisz, że w tej skrzyni jest prawdziwe złoto? Bylibyśmy bogaci. Może warto trochę tego złota skubnąć, to tylko legenda. Gdyby faktycznie tak było, to raczej nie byłoby tej skrzyni już. Zatem nici z bogactwa. Dobra, w takim razie ruszajmy dalej. Powinniśmy chwilę odpocząć w stolicy. Poza tym mam tam pewną sprawę do załatwienia. Nie jesteśmy tam mile widziani, że się tak wyrażę. Jesteście poszukiwani? Tak. To nie szkodzi. Strażnicy w tym mieście są tak skorumpowani, że nawet was nie zauważą. A jak się dostaniemy do miasta? Nim zostałem głównym gwardzistą króla, to byłem komendantem dolnego miasta. Znam położenia tajemnych wejść. No więc jak? Idziemy? W zasadzie to nie mam nic przeciwko. A Handor to co? Handor nie zając nie ucieknie. Strażnicy. Rzeczywiście. Michael miał rację. Oni mają wszystko gdzieś. Co się dziwić. Pewnie ten Gregor płaci im za mało.
Pamiętam, gdy ostatnio tutaj byliśmy. O mało nas nie złapali. Gdyby nie Garik, to pewnie już bym nie żył. No pewnie. Wielki z niego wybawca. Masz mi coś do powiedzenia? Tylko plotki. Na temat Walterów. Niezbyt pochlebne. Co? Co z nimi? Słyszałem, że ich ród przyczynił się do wielkich zbrodni w czasach Czarnego Kręgu. Podobno im pomagali. Poza tym słyszałem od ludzi żartobliwe po trupach do celu. Mówili, że to ich motto. A co ma Garik z tym wspólnego? Nie karze się dzieci za grzechy rodziców. Nieprawdaż? Ja tylko mówię to, co obiło mi się o uszy. W tej karczmie mieliśmy czekać na Michaela. Ciekawe, co takiego ma on do załatwienia w tym mieście. Nie wiem i lepiej nie pytać. Myślę, że powinniśmy omówić plan. Otóż widzisz. Jak do jasnej cholery pokonamy smoka w Handorze. Żebym ja to wiedział. Dobra. Smokiem będziemy się martwić, jak tam dotrzemy. Ale teraz pozostaje inna kwestia. Jak do jasnej cholery fioletowy mag nas odnalazł, co? Gdzie? Gdzie on jest? Chodzi mi o to, że jak byliśmy w tej całej świątyni błogosławionych, to zaatakował on wraz ze swoimi sługusami. Nie wiem, jak nas odnalazł. Za pomocą magii? Czy to możliwe? Jeśli tak, to w takim razie jest on jednym z najpotężniejszych magów na świecie. Ciekawe, jak ja go niby pokonam. Przecież jesteś wybrańcem. To, że jestem wybrańcem, nie oznacza, że jestem jakimś wielkim wojem, który nie ma sobie równych. Pocieszę cię, że twój poprzednik też nie był wielkim wojem, a jakoś pokonał tego najpotężniejszego maga. I jak skończył? Zginął marnie w tak głupi sposób. Ja sobie podziękuję za takie pocieszenie. Nie chcę skończyć jak on chce uratować świat. Nic wielkiego. Otóż nie. To bardzo wielkie brzemię, które spoczywa na moich barkach. Mam tylko nadzieję, że podołam temu trudnemu zadaniu. Hej. Już jestem. Załatwiłeś już swoje sprawy? Tak, oczywiście. Dobrze, zatem co teraz? Może byśmy gdzieś odpoczęli. Wiesz, gdzie w tym mieście można przenocować? Oczywiście, że wiem. Chodźcie, to wam pokażę. Dobra, no to ruszajmy. Nie tak prędko, nigdzie się stąd nie ruszacie, dopóki mi nie zapłacicie. Ostatnio tego nie zrobiliście, więc zapłacicie podwójnie, bo zabiję. Dobra, spokojnie. Damy kasę, nie gorączkuj się tak.
Jest pewien opuszczony dom. Tam się udamy. Czekajcie. Coś wyczułem. Co? Ja nic nie czuję. Może za dużo wypiłeś. Wyczuwam jakieś niebezpieczeństwo. Ktoś chyba nas obserwuje, co? Nawet nie mów takich rzeczy. Na samą myśl przechodzą mnie ciarki. Nie wiem co lub kto to jest, ale na pewno coś nas obserwowało. Chodźmy stąd póki czas. Co jeśli to jakiś psychopatyczny morderca? Jak jakiś Leatherface albo Zodiak. Tam. Jestem pewien, że był tam. Trzeba to sprawdzić. Żartujesz? On żartuje. No chyba tam nie pójdziesz, czekajcie. Idę. No to pięknie, żeby tylko nie było, że nie ostrzegałem, bo ostrzegałem. Łe to tylko menel.
Won stąd, świrze!
I co, był tam ktoś? No był jakiś tam menel. Nic wielkiego, całe szczęście. Ruszajmy, jesteśmy już niedaleko. Jest. Oto ten dom. Żartujesz? Taka melina, nie narzekaj. Mogło być gorzej. Poza tym lepsze to niż spanie pod gołym niebem.
Co tu się stało do jasnej cholery? Ktoś ich zamordował?
Morderca! O bogowie, wreszcie coś się dzieje. Alarm! Straż! Alarm!
Aha. To ja sobie może pójdę.
Straż! Walka! Stój, śmieciu! Alarm! Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
W zupełności się z tobą zgadzam.
No i co ja mam z wami zrobić? Zostaliście oskarżeni o masowe zabójstwa. Poza tym wy dwaj jesteście poszukiwani listem gończym. Dziwię się, że strażnicy was nie dorwali wcześniej. To nieporozumienie. My nikogo nie zabiliśmy. Michael Redwood, dawny gwardzista króla. Ile to już minęło? Daleko zaszłeś, Darlondzie. Nie spodziewałem się ciebie tutaj. To wy się znacie? Darlond był jednym z moich żołnierzy. Moją prawą ręką. Dobrze, ale teraz powiedz, co z nami będzie, komendancie. Michael jest największym i najbardziej honorowym rycerzem, jakiego znam. Jeśli on za was poręczy, to i ja to zrobię. Ręczę za nich i przyrzekam, że żaden z nas nie zamordował tamtych ludzi. Wiem, że tego nie zrobiliście. Jak to? Ludzie zaczęli umierać długo przed waszym przybyciem. Poza tym nie zostali zamordowani przez człowieka. Nie rozumiem. W takim razie kto ich zabił? Na ciałach zabitych odnaleziono liczne ugryzienia i zadrapania. Namiestnik króla Christopher Grindelhalf twierdzi, że to robota wilków. Ale ja w to nie wierzę. Wilki nie zmasakrowałyby aż tak ciał. Poza tym jakby się tu niby dostały? Więc co ich zabiło? Sądzę, iż zrobił to wilkołak. Co? Wilkołak w mieście? I nikt by tego nie zauważył? Wilkołaki zmieniają się nocą. A za dnia to normalny człowiek. Jak ktoś miałby niby coś zauważyć? Kurczę. Zabrakło Gregora i już jakiś zwierz zalęgł się w mieście. To jest nie do pomyślenia. To jakiś chory żart. Przecież gdy król wróci, to mnie za to zabije. A gdzie się podziewa? Wyruszył na wojnę z Zenkiem. No to ładnie. Mam nadzieję, że zetrze tego szarlatana w proch. Dlaczego jeszcze tutaj jesteśmy? Chcesz od nas czegoś? Tak. Mam dla was propozycję nie do odrzucenia. Zamieniam się w słuch. Pokonacie tego wilkołaka, a dopilnuję, aby zapomniano o waszych grzechach. Jednym słowem mówiąc, nie będziecie już poszukiwani. Dobrze, zrobimy to. Co? Ja się chyba przesłyszałem. Zabijemy wilkołaka? Co ty wygadujesz? Pokonamy tego wilkołaka. Bardzo dobrze, bo na tamtych gamoniach nie ma co polegać. Większość żołnierzy to tchórze i leniwe sukinsyny.
Myślę, że powinniśmy się rozdzielić. Masz rację. Tak więc zróbmy. Super. No po prostu super. Ja pójdę przeszukać górne miasto, a wy pójdźcie do dolnego. Może ten wilkołak tam wrócił. A może pójdziemy do karczmy? Przestań tchórzyć. Musimy pozbyć się tej bestii, nie rozumiesz tego? No dobrze, już dobrze. Tylko żeby ta bestia nie pozbyła się nas, uważajcie na siebie. I nawzajem. Teraz bez zwłoki powinniśmy ruszać. Dorwiemy bestię i ukażemy. Hej, a co jeśli spotkamy tego potwora? Jak to co? Zabijemy drania. Ale jak to zrobimy? Zaciukamy go mieczem. Zaciukamy go mieczem? Myślisz, że on jest słaby? Wątpię. Nie podoba mi się tu. Jest za ciemno. Wróćmy się. Nie ma sensu się narażać. Jest ciemno, bo jest noc. A narażamy się codziennie. Nie widzę nigdzie tego wilkołaka. I całe szczęście. Powinniśmy ruszyć teraz do górnego miasta. Michael może być w niebezpieczeństwie. A może ten wilkołak wyprowadził się z miasta? No więc możemy sobie chyba odpuścić. Przestań. Jak mówię, idziemy do górnego miasta, to idziemy. No dobra, niech ci będzie. Ani śladu tego zwierza. Gdzie on się niby podziewa? Mówię ci przecież, że pewnie się już wyprowadził z miasta. Pewnie sobie powiedział, co będę tutaj siedział. Wynoszę się gdzieś, gdzie jest więcej jedzenia. Przestań pieprzyć. Szukamy dziada dalej. Chodź. Idziemy.
Widzisz to co ja? Czy już oślepłem? Oj nie. Nie oślepłeś. To wilkołak. To wielki krwiożerczy wilkołak. Bestia żywiąca się ludzkimi zwłokami. Ale nie obawiaj się. Załatwimy skurczybyka, nim się obejrzysz. Wszystko muszę robić sam. No dobra stworze, chodź. Zobaczymy, co potrafisz. A masz ty skurczybyku. Nie pozwolę takiemu stworowi siać spustoszenie w mieście. Zapłacisz za swoje grzechy, drewniaku. Gin potwarze. O ty mendo. Twardy skurczybyk. Widzicie to co ja? Czy może mam zwidy? Widzimy. Wybraniec walczy z wilkołakiem. Pomóżmy mu. Nie czekaj. Poza tym jaki wybraniec? Pomóżmy mu, co ty wygadujesz? Nie da sobie sam rady. Powiedziałem, czekamy. To rozkaz. No gin w końcu. No kto to widział, żeby to takie twarde było? Trzeba go wziąć sposobem. Nie pozwolę mu zginąć. Ruszam za nim. Gdzie leziesz? Mówiłem przecież, że czekamy. Boże, nie dociera do niego czy co?
W końcu wstałeś. Jak się czujesz? A jak mam się czuć? Pogryzł mnie wilkołak. Prawie pożarł mnie żywcem. Ale warto było. Pokonałeś bestię. Ludzie są ci wdzięczni. Tak, masz rację. Pokonałem tego stwora. No więc, co? Co teraz? A tak. Teraz ruszamy na Handor. Prowadź. No to pięknie, przykro mi. Musiałem. W imieniu króla Gregora, władcy Westlandii, aresztuję was. Za to, że pokonaliśmy wilkołaka? A może za to, że jesteśmy w ogóle w tym mieście? Nie, ja wiem dlaczego. Pewnie dlatego, że stoję na tych kamieniach. Myślisz, że jesteś śmieszny? Ja ci powiem za co. Za spiskowanie, używanie magii, posiadanie magicznych przedmiotów, obrażanie władcy, ucieczki z więzienia. I za tą twoją bezczelność. Trochę szacunku. Gdyby nie ja, to wilkołak nadal pożerałby ludzi. Myślisz, że ta twoja banda drewniaków pokonałaby go? Ty sam jesteś drewniak. Bezczelny typ. Jeśli go skażesz, Christofeliusie, to ludzie będą niezadowoleni. On jest przecież ich bohaterem. Myślisz, że mogę go od tak wypuścić? To byłoby wbrew kodeksowi, panie. Mamy bardzo ważne wieści. Pali się wszystko, niszczą. Spokojnie. Uspokój się. Co się pali? Kto i co niszczy? Sabotaże, panie. O tak. Sabotaże. Jacyś najemnicy przeprowadzają sabotaże na nasze królestwo. Co? To jest niedopuszczalne. Jacy najemnicy? Mów mi tu zaraz. Zwiadowcy mówią o rycerzach Zenka. Widzieli też jakichś dzikusów i co najgorsze, podobno byli tam widziani także żołnierze George'a. Zenek. Oczywiście. Zrobili Gregora w konia. Założę się, że dotarł na zamek Zenka i zastał go pusty. Ale George. Gdyby mój kuzyn nie ignorował go, to by do tego nie doszło. Zwołaj lordów, wierny sługo. Trzeba coś zrobić. Może jeszcze coś zdziałamy. Przekaż im, aby wysłali swoje wojska. Niech dorwią sabotażystów. Ja bez zwłoki ruszam ratować to, co zostało. Tak jest, natychmiast to zrobię. No i co teraz? Christofeliusowi raczej nie zależy, aby was zapuszkować. Myślę, że nawet chce, abyście poszli wolni. Wbrew pozorom on nie jest taki jak Gregor. Więc jesteśmy wolni? Tak. Ale czekajcie jeszcze chwilę. Słyszałem, że podobno jesteś wybrańcem. Czy to prawda? A jeśli tak, to co? Według legend człowiek wybrany pojawia się, gdy światu grozi niebezpieczeństwo.
Gdybyś nim był, to powiedziałbym ci, żebyś uważał na siebie. W końcu to od ciebie zależałoby życie wszystkich istot. Dobrze. Dzięki za wszystko. Myślę, że powinniśmy sobie już pójść. Oczywiście. Bezpiecznej drogi. Do zobaczenia, Darlondzie.